Hej, hej, witam serdecznie z tej strony Sid, moi drodzy, a przed wami gra Kaku Ancient Seal. Moi drodzy, gra przygodowa, w której wcielamy się właśnie tutaj w tytułowego Kaku, jak sądzę tutaj tego oto małego chłopca. I to właśnie nim będziemy przemierzać wzdłuż i wszerz fantastyczną krainę u podnóża góry, na której spędził całe życie. Niestety okazuje się, że podnóża tego szczytu są opanowane przez panów czterech żywiołów i to właśnie z nimi przyjdzie nam się tutaj, słuchajcie, zmierzyć. To jest wersja demo do premiery, bodajże chyba gdzieś ma się odbyć w czerwcu, jeśli się nie mylę, tak przynajmniej gdzieś tam uzyskałem jakieś informacje. Zobaczmy sobie w takim razie, moi drodzy, co my tutaj mamy. Poziom trudności. No dobra, zostańmy na normalnym. Tam jestem ciekaw, co nas tutaj czeka. Okej, rozpoczynamy, moi drodzy. Piggy Piggy, welcome to the Flaming Mountain. Okej, dobra, to chyba ten nasz kompan, tak? On z nami będzie podążał. Dobra. No, rozmowny jesteś, Piggy Piggy. <laughs> Okej, jakaś kryształowa wieża. Okej, no to idziemy, słuchajcie. Nie, no ładnie tu, ładnie, naprawdę. Trzeba przyznać, że jest ładnie. Co za skrzynia? O, cyk. Patrzcie, jakieś skarby. Elegancko. No tutaj mamy mieć potem w trakcie rozgrywki możliwość ulepszania tego naszego protagonisty. Ma tam dostawać jakieś nowe umiejętności i tak dalej. To tutaj. Item menu. O, patrzcie, mamy nowe ciuszki. Nie, no elegancko. Dobra, tutorial. Sterowanie. No dobra, tego nie będziemy tutaj się, słuchajcie, rozczytywać teraz. Atrybuty. A nie, zostawimy mu te włoski, okej. A nie, poczekajcie, źle wszedłem. To nam coś daje, czy to tylko skórka? Nie, tylko chyba skin jest.
Okej. Tarcza. Ta jest fajna. Dobra, to nie będziemy się tutaj teraz tym za dużo zajmować, słuchajcie. Okej, jakaś układanka. Aha, połącz dwa puzzle. Dobra. Jak ja mam to Aha, tak to można złapać. Okej, dobra, łapię. No, trzymasz? Aha, czy tego nie mogę. Okej. Oż kurde, coś tu nie tak zrozumiałem chyba. Jeszcze raz, moi drodzy. Dobra, to tu. Tak, to tu. To tu. Aha, czyli musimy uzyskać te oznaczone takie tam, te kolorowe. Okej, dobra, dobra. Pogadali, pogadali, dawaj. Jedziemy. Znowu coś dostaliśmy, jakieś bajery. Dokąd teraz? Tutaj tam coś na mapie mamy jakieś. Coś oznaczone. Oż kurde. No właśnie, mamy skakać. Chyba za daleko, żeby skakać. Skakać to my umiemy, bo to bystry chłopaszek jest, ale... O kurde, będziemy się bić chyba. O, bang, bang, bang. O, ty leżysz. Ty tu mnie ogniem nie strzelaj. Oż kurde. Oberwaliśmy chyba, co? Jak ja mam to użyć? Cyk, o, dobra, leży. Okej, tu mamy jakiś ekwipunek podręczny. 4 sloty. Co to za roślinka? Dobra, mapa, a jakiś ten inwentarz, coś?
Kryształy jakieś. O cię panie. Sporo tego. Dobra, chcemy stąd wyjść. No trzeba przyznać, że tutaj jest naprawdę bardzo ładnie. Graficznie jest super, nie? Elegancko, bardzo mi się to podoba, słuchajcie. Fajna muzyczka w tle. No jest ciekawie. Dobra, gdzie my byśmy teraz mieli się, moi drodzy... A, tutaj coś jeszcze mamy. Jakiś totem, czy posąg jakiś. Co dostaliśmy za to teraz, bo nie wiem. Przeskoczyć nie przeskoczymy. Myślę, że musimy poszukać sobie jakiejś innej drogi. No jakiej? Więc żadnej innej opcji nie widzę. Ej, tu można broń zmieniać. Czy ja? Aha, tutaj tych jakichś tam ognistych, lodowych i tych trujących kul czy coś to nie mamy. Mamy tylko kamienie. O, bang. A, słuchajcie, może w ten sposób coś tam trzeba trafić. Daleko to leci? O cię patrz. Uciekły te stworzonka. No dobra, no naprawdę nie mam pojęcia teraz, jak mam tam przejść, słuchajcie. Pójdziemy sobie tutaj. Tu są jeszcze takie roślinki. Killing Fire. Nie wiem, co to jest. To było to potem w inwentarzu sobie przejrzeć. I może jakoś coś tutaj się przedostaniemy. A ty, kurde, co mnie tu straszysz? Ej! A, słuchajcie, te... Aj, aj, aj. Te roślinki, te Killing Fire, czy jak to tam się nazywa, to nas leczy chyba, tak? Chyba tak. No dobra, tu coś mamy? Możemy rozbić? Możemy. Fajnie.
Oj, ale myślę, że tutaj też nie przejdziemy. Ale tych stworzonych tu jest. Dobra, słuchajcie, nie będziemy się za wiele bić, bo to nie wiem, czy jest większy sens. O, grzybki. Coś chyba spowalnia czas w trakcie polowania? Dobrze zdążyłem przeczytać? Tak, te kwiatki śmieszne, takie kolorowe, to nam dają zdrowie. Tym możemy się leczyć. Dobra, wziąłem te... Nie wiem w sumie, wziąłem te grzybki czy nie? Te trójeczki tu. Aha, teraz to... Ale nie wiem, jak to działa, dobra. Szukamy sobie jakiejś drogi. O, tu się nam, kurde, potworki zrespiły. No patrz, atakuje nas. Leży. Dobra, chodź jeszcze ty. Co nam daje ten totem? Nie wiem. Hunting. Head to the mountains top star altar. Okej, nic mi to nie mówi. Tutaj mamy mieć, słuchajcie, jakąś podobną skrzyneczkę. Przynajmniej tak na mapie wygląda. Próbujemy sobie tam jakoś wejść. Jakoś to się da? Bang, leżą, dobra. A, myślę, że chyba tędy. Tutaj, cyk. No dalej, chodź, chodź. Skakuj, kolego. Okej, tutaj mamy tą skrzyneczkę. I znowu tu jakaś stworko roślinka nas atakuje. Oś, cholerka, no. Ulecz się.
Ole to już nowe ataki nam doszły. Dobra, leży. No leczy nas to czy nie, bo już... A, coraz mniej nam dodaje tego zdrowia. Otwieraj, kolego, otwieraj. No dobra, mamy jakieś znowu kolejne diamenty czy inne rzeczy. Dobra, ale ja cały czas nie wiem, jak my mamy się, słuchajcie, przedostać na górę. No nie wiem, to nam nic też nie daje. Tu wyjęliśmy sobie ten klocuszek. To pozbieramy te roślinki jeszcze do leczenia. No nie, ono nie umie pływać, kurde. I co, od początku? Nie, nie od początku. No nie, przeskoczyć nie przeskoczymy. A ja cię, kurde. Dobra, słuchajcie, spróbujemy podążać sobie w tą stronę. No nie atakuj mnie. Może znajdziemy sobie jakąś boczną... No nie znajdziemy. Ej, ty nas tu nie podpalaj! No dawaj. Nie znajdziemy sobie żadnej bocznej drogi. Bo tu też jest koniec.
O kurde, no. No, leżymy. Chodźcie. Trzeba było sobie wziąć easy. <laughs> Dobra. Co nam daje ten totem? Naprawdę nie mam pojęcia. Dobra, słuchajcie, kochani, ja tu się nacudowałem, naskakałem jak głupi. A tutaj mamy ładną, płytką, słuchajcie, wodę i <laughs> można sobie spokojnie przejść. No nie, no tego bym się serio nie spodziewał, że tak mi to wyjdzie po amatorsku. No ale ja nie jestem też mocny w tego typu jakieś RPG czy coś. Także no sorry memory, mogło się zdarzyć, nie? Dobra, możemy w takim razie podążać, słuchajcie, dalej. What? Bo on nas tu zaraz dupsko nam spali. Wiesz tutaj. Roślinki, tam kwiatki, ulecz się trochę, chłopie, i jedziemy dalej. Dobra, z tamtymi się już nie bijemy. Okej, tu mamy następne. O, tu już będziemy mieli następną ścieżkę, także musimy pamiętać. Ale wszedłbym tam jeszcze do góry zobaczyć, co tam może być. Oczywiście, jeśli się uda. Uciekaj. Oj, bęc. Dobra. Zbieramy, zbieramy wszystko, co tu jest pod ręką. Bo widzę, że będziemy się chyba, słuchajcie, sporo leczyć. Dobra. Co my tutaj mamy? Kwiatki, czy jakieś owoce, coś. Dobra, też zbieramy. Może będą gdzieś kiedyś tam przydatne. No, podnoś. Okej. Ale tych stworków tu wszędzie tyle. To ja nie wiem, czy my będziemy ze wszystkimi walczyć, bo... No, następne coś, co trzeba przeskakać, nie? Przeskakać, przeskoczyć. Kurde. Obróć. A nie, tutaj mamy, słuchajcie, przynajmniej część mostu.
No myślę, że tutaj to przeskoczymy. Tak, tu się udało, dobra. Dotrzemy sobie, słuchajcie, tutaj do tego punktu. Zobaczymy, o co tam chodzi. I myślę, że ten materiał na tym etapie zakończymy. Nie chciałbym też nie wiadomo jak długiego odcinka robić z tej gry. Pon, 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 pon camp coś, kurde, co to jest? Nie chciałbym robić mega długiego odcinka z tej gry, to po prostu jest... Oż ty, misiu, kurde. Nie bądź taki agresywny, o ty. A, ciach, bajera leży, patrz. Ma to być po prostu odcinek taki poglądowy dla was. O ty, patrz, gotowanie jakieś. Dobra. Bum. Mamy. Nie wiem gdzie, nie wiem jak, dobra. Tak jak mówię, ma to być po prostu taki poglądowy odcinek dla was. Jeżeli będziecie zainteresowani, oczywiście zachęcam, słuchajcie, do pobrania demka, oczywiście demko za free. Jak wam to przypadnie do gustu, to myślę, że poczekacie cierpliwie do czerwca, czy tam jak na premierę. I na pewno będziecie mieli z tego sporo, sporo frajdy, bo gra naprawdę wygląda fajnie, ciekawie. Dźwiękowo jest też bardzo ładnie. Także myślę, że dla fanów gatunku tytuł, którym warto się zainteresować. Zwłaszcza, że to jest produkcja przez niezależne studio. Okej, dobra, dotarliśmy na miejsce. Dobra, też nie czytamy tych całych opisów, a to może być też bardzo istotne, jeżeli chodzi o rozgrywkę. No to się chyba jakieś upgrade'y robi czy coś, słuchajcie. Tak, można narzędzia ulepszać czy coś, te nasze umiejętności. Nie, tak, umiejętności. Też tutaj chyba się znajdą. Zasięg ataku. O, jest tego tutaj. Okej. Tutaj. Uczymy się czegoś, słuchajcie. A, nowych umiejętności. Dobra. I to co? Siłownia!
Jest siłka. Cyk. Podnieśliśmy sobie. No właśnie, to jest tak jak mówiłem, twórcy zapowiadali, że będzie tutaj właśnie możliwość upgrade'u naszej postaci, dodatkowe umiejętności, dodatkowe zdolności. Patrzcie, ile nam się tego na mapie pokazało, słuchajcie. To są wszystkie punkty, w których możemy sobie właśnie potem tę naszą postać ulepszać. Kochani, ja myślę, że... Kurde, zszedłbym tam, ale nie wiem, czy się nie zabiję. A ja, dobra, udało się. Następne jakieś obozowisko mamy, słuchajcie. Nie fikaj! Ty, kurde. Ty, weź ty se tę szyszkę zdejmij. Patrz, cyk. Ole nam tu ciupnął. No leżysz. A, jest. No dobra, udało nam się nowe obozowisko zdobyć. Okej, no i znowu mamy garnuszek, możemy sobie gotować, słuchajcie. Moi drodzy, ja wam serdecznie dziękuję za spędzony dzisiaj czas ze mną i z tą grą. Myślę, że bardzo ciekawa produkcja dla fanów tego typu gatunku. Ładnie, kolorowo, dźwiękowo super, naprawdę to fajnie tutaj w słuchaweczkach gra. Fabularnie może być też dość ciekawie, zwłaszcza że mamy mieć tu do czynienia z panami aż czterech żywiołów. Także ja wam jeszcze raz serdecznie dziękuję za poświęcony dzisiaj czas. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się. Hej!